No, dzisiaj atelier, czyli chałupa. <clears throat> Jakiś czas temu przychodzę do domu, patrzę, siedzi Ewa, ogląda broszurę. Broszura nigdy nic dobrego nie zapowiada, poza wydatkami. <clears throat> Pokręciłem się chwilę, Ewa ogląda tą broszurę, wzdycha. Już dawno złamałem kod wzdychania i wiem, że krótkie, szybkie taki wzdech oznacza, o jakie to ładne, jak mi się to podoba. Takie trochę dłuższe, chciałabym to mieć. A pełny wydech z dużym wdechem, czy odwrotnie, wdech z dużym wydechem oznacza, ja to muszę mieć chociażby nie wiem co. Z tym, że ona otrzyma tą broszurę w ręku, wzdycha i mówi, jakie to romantyczne. No i w tym momencie wiedziałem, że nawet nie ma co dyskutować, nawet nie ma co zabierać głosu, tylko morda w kubeł i trzeba się szybko brać za załatwianie tego, co ona sobie tam wypatrzyła i wymarzyła. <clears throat> Podejrzałem tylko dyskretnie, zobaczyłem żaglówkę. No, dobry znak. Dobry znak na początek. Zacząłem szukać, gdzie tu najbliższa żaglówka jest. No i okazało się, że to, co ona sobie oglądała, to jest na San Martin. San Martin automatycznie urósł w moich oczach i bardziej uatrakcyjnił wycieczkę, bo ja już wcześniej tam byłem i także wiem, jak to wygląda. I San Martin ma to do siebie, że ma super ciekawy, znaczy no nie super ciekawy, tylko jedną z największych atrakcji San Martin jest lotnisko.
Lotnisko w San Martin ma to do siebie, że można dosłownie i w przenośni sobie na nim polatać, a jeszcze to, co ciekawszego, jest tak małe, że ciężko wylądować na tym lotnisku jest latawcem, a jest za duże na to, żeby się zabić. W każdym razie ludzie, którzy pilotują samoloty, oni chyba pokończyli szkoły pilotażu dla kamikaze i całkiem nieźle sobie dają radę na tym San Martin. Także nie słyszałem, żeby ktokolwiek się tam jeszcze tak na serio rozbił, czy ten krzywdę sobie zrobił. No w każdym razie załatwiłem bilety, załatwiłem wszystko, no i żeśmy polecieli. <clears throat> To, co Ewie kojarzy się z bezkresem oceanu, łopotem żagli, romantyzmem, dla mnie to się bardziej kojarzy z wilgocią i reumatyzmem. Z tym, że no, na całe szczęście my się tam nie zapisywaliśmy na dożywocie, tylko na parę dni, także no, przeżyjemy. Pojechaliśmy do portu morskiego, no stoi krypa. <clears throat> Żeśmy się tam pozałatwiali te wszystkie formalności, przydzielili nam koje, no i żeśmy sobie tam weszli. No całkiem, całkiem niebrzydkie to było, nieźle to wyglądało. No i właściwie tak się zaczęła nasza wycieczka. W sumie no, na pół znane, bo jak żeśmy wcześniej jak zobaczyłem, jak wygląda w ogóle droga podróży tego żaglowca, no to stanęło na tym, że na dwóch wyspach przy jakiejś okazji byliśmy, ale to całe lata temu, <clears throat> a na trzech czy czterech nie mieliśmy zielonego pojęcia jeszcze o istnieniu tych wysp, także coś nowego. W każdym razie <clears throat> zaczęliśmy od zwiedzania tej krypy. No i tak wyglądał właściwie nasz pierwszy dzień. Jeszcze wcześniej powinienem coś powiedzieć na temat San Martin. San Martin jest to dosyć ciekawa wyspa, bo ta wyspa należy do dwóch krajów. Należy do Francji i należy do Holandii. I jest tam jakaś taka sztuczna granica, czyli kreska na ulicy.
W jakimś tam miejscu. I z jednej strony jest holenderska strona, z drugiej jest francuska strona, ale z racji tego, że to jest Unia Europejska, to właściwie nikt sobie tą głowy nie zawraca jakimikolwiek granicami. I euro jest obiegowe, nie ma problemów. Nawet moja córcia miała kiedyś genialny pomysł, że ona tam pojedzie do roboty, <clears throat> bo ta wyspa jest tylko i wyłącznie turystyczna i bardzo dobrze prosperująca. Bardzo dobrze prosperująca jest właśnie z tego powodu, że jest podległa dwóm całkiem nieźle rozwiniętym krajom. <clears throat> I przepisy tych krajów działają na tej wyspie, znaczy na francuskiej stronie pracuje francuska administracja ze wszystkimi francuskimi dobrami socjalnymi, a na holenderskiej oczywiście holenderskie. I także wiesz, ludzie ci tam sobie całkiem nieźle żyją. <clears throat> Mają taką jak gdyby francuską rivierę prawie, nie prawie, 12 miesięcy w roku. No i tylko tyle, że i Francuzi, i Holendrzy są w większości są turystami na tej wyspie. No i jest, no, Amerykanów jest od cholery i ciut, ciut, bo dla nas to jest żadna sprawa. Wsiąść i w samolot i tam 2-3 godziny, ja nawet nie pamiętam, ile tam się leci, no nie, może więcej niż 3. Ale to i tak jest lepiej niż z Europy 8 czy 9, czy nie wiem, nie mam pojęcia ile, ale dużo, na pewno więcej. <clears throat> W każdym bądź razie, tak jak już powiedziałem, żeśmy zaokrętowali się <laughs> i zacząłem się zastanawiać, jak ta wycieczka będzie wyglądała. No i dosyć szybko się okazało, że ta wycieczka to może być całkiem nudna, bo ten statek jest mały i mimo, że tam był jakiś gym, jakieś historie, tam kasyno na dwa stoliki i inne tego typu historie, to towarzystwo, jakie było na tym statku, na tym żaglowcu, no to było takie bardziej wiekowe i tak wyglądało na to, że to są ludzie, którzy mają listę, co mam zobaczyć, zanim umrę. No i między innymi było, wiesz, widocznie był żaglowiec. <clears throat> W każdym razie byli to dojrzali i bardzo dojrzali ludzie. No i atrakcja tej wycieczki polegała na tym, że niemalże przy każdym posiłku ktoś odpadał od stołu. <clears throat> Tylko w zależności od tego, jak odpadał jak kłoda, no to krzyczeli tam kod jakiś tam, jakiś kolor wymieniali. No i w zależności od tego, jaki padał kod, to przylatywali jacyś ludzie. <clears throat> Ja pamiętam tylko jeden kod, że krzyknęli, że czerwony kot i przyleciały nosze. No i tak to wyglądało mniej więcej. W każdym razie to była, summa summarum to była jedyna atrakcja. Poza tym, że zwiedzanie wysep, no to była jeszcze fajna zabawa, ale tak sam pobyt na tej żaglówce to nie był znowuż taką aż szaloną atrakcją, tym bardziej, że tak, okazało się, że <clears throat> tak, no żagle są, nawet czasami były rozwinięte, ale jak nie ma wiatru, no to tylko te żagle były na pokaz. No i w sumie to żeśmy tam na silnikach pływali od jednej wyspy do drugiej. Był taki moment, że rzeczywiście trochę dmuchnęło, no to pan kapitan ogłosił: ludzie, cichutko, teraz słuchajcie. No słuchamy, słuchamy, ale nic nie słychać. No ale to rozchodziło się o to, że właśnie mieliśmy słyszeć to, że silniki są wyłączone i nie pracują. No i żeśmy wtedy płynęli na żaglach. No wyglądało to całkiem fajnie w tym momencie, no ale no ja wiem, czy to jest, <laughs> czy aż taka szalona atrakcja. Fakt, że ten żaglowiec jest to największy żaglowiec świata i samo to, że to słowo największy powoduje, że no, gro ludzi ma rozdziawione pyski i wielkie oczy. <clears throat> W każdym razie tam żeśmy sobie właśnie tak to mniej więcej wyglądało. Także nie pamiętam już dokładnie, jak to się odbyło, którego dnia, gdzie byliśmy, a nie chce mi się grzebać po papierach, żeby znaleźć i jak wyglądała ta marsztruta cała, ale w każdym razie między innymi pojechaliśmy na taką wyspę Saint Bart, która też jest wyspą francuską i nawet fajnie, że podobało mi się, że tam żeśmy trafili, bo my byliśmy na tej wyspie, no nie wiem, 15-20 lat temu, o więcej, 20, ponad, no za 20 lat temu byliśmy na pewno. No i ona jeszcze była taka w miarę dzika, była taka nie do końca zagospodarowana, także <laughs> żeśmy tam zajechali, no i jak się towarzystwo rzuciło, bo wtedy byliśmy bez żaglowca. <clears throat> No i wtedy jak się towarzystwo rzuciło bo wystarczyło, że przypływał statek, zresztą za każdym razem jest taka sama historia, przypływa statek do jakiegoś portu, wszyscy wylatują i w tym momencie wynajmują, wyłapują, wydzierają sobie wszystko, co tylko się tam da. No i między innymi, jak żeśmy byli za pierwszym razem, no to wszystkie samochody były szybciutko wynajęte, z tym, że to był jeszcze większy problem był, no bo oni nie bardzo chcieli Amerykanom wynajmować te samochody. No to to, co ja zrobiłem, ja wynająłem skuter. <laughs> No i okazało się, że ze skuterem nie ma żadnych problemów, dali mi ten skuter, no i żeśmy na tym skuterze przejechali wyspę. To było za pierwszym razem. Za drugim razem już jakoś tam się dogadaliśmy z tymi ludźmi w firmie wynajmu samochodów, no i oni dali nam ten samochód. Z tym, że postawili warunek, <clears throat> że ja im muszę zostawić 2000 dolarów takiego zastawu, czy tam, nie wiem, jak to nazwać, to takiej rękojmy jakiejś, że muszę im zostawić 2000 dolarów, no to położyłem kartę kredytową, oni tą kartę chlas, nawet nie kartę kredytową, byłem na tyle kopnięty, że nie wiem jakoś, jak ja to zrobiłem, dałem im kartę debetową, dałem im tą kartę debetową, oni chlasnęli 2000 dolarów, no i ja im ten statek, ten samochód tam po jakimś czasie oddałem, oni od razu się przyczepili, że tu jest jakieś uszkodzenie, tam jest uszkodzenie, no ale ja tam im pokazałem, bo narobiłem zdjęć sobie, zanim ten samochód żeśmy wynajęli, no i im pokazałem, że właściwie to wszystko było już przygotowane. Ja nie musiałem się specjalnie wysilać, żeby rozpieprzać tego grata. No i <clears throat> w końcu żeśmy tam doszli do jakiegoś wspólnego porozumienia, no to oni powiedzieli, że oni mi oddadzą te 2000 dolarów. No ale później się okazało, że jakoś im to cholernie ciężko szło, że w rezultacie jak już przyjechaliśmy do domu, to ja musiałem iść do banku i powiedzieć im, słuchajcie, sprawa jest taka i taka, no ale to się i tak summa summarum skończyło dobrze. No. Oni te pieniądze jakimś tam cudem oddali. <clears throat> No ale wracamy z powrotem na statek. No i no to żeśmy sobie tam połazili, popatrzyli, no i tak jak mówię, odpadł jeden człowiek, odpadł drugi człowiek. Pamiętam, stolik obok siedział sobie taki gościu, był na pewno starszy niż ze czterech normalnych użytkowników wycieczki. No i miał syna. <laughs> No i od samego rana katowali. Coś tam sobie, no szklanki, znaczy kieliszki wyglądały na koniakówki. <clears throat> No to oni sobie tam pociągali ten koniak, no i syn odpadł od stołu, no i on stwierdził, że ta młodsza generacja to jest w ogóle do kitu i już od samego rana trzeba ich, kurczę, reanimować. <clears throat> No bo syn dostał jakiś drgawek, a tatuś w ogóle nie zareagował, mówi, to jest normalka, niech se jak se tutaj trochę się porzuca po tej podłodze, to mu przejdzie. No ale tam ktoś krzyknął jakiś kot, jakiś tam, na pewno nie czerwony, nie, jakiś tam, nie wiem, biały czy pomarańczowy, czy jakiś inny. No przylecieli jacyś klienci, coś mu tam dali, coś mu tam, coś mu posłuchali, popukali, posadzili go z powrotem na stole, przy stole, no i dalej żeśmy biesiadowali. <clears throat> I to właściwie była główna atrakcja, bo poza tym to tylko kto tam może pojechać na taką wycieczkę i komu ja taką wycieczkę rekomenduję. Wszystkim tym, którzy mają trochę więcej energii niż mumia, nie polecam tej wycieczki. Absolutnie nie. Po prostu tam można być molem książkowym, bo no jest fajnie, spokój, cisza, nic się nie dzieje, krypa się kołysze i przemieszczamy się z wyspy na wyspę. No, na tych wyspach czasami te wyspy, dajmy na to, między innymi jak ta wyspa San Bart czy San Martin, są to bogate wyspy, ale były takie wyspy, gdzie blacha falista króluje i no, ludzie tam naprawdę nie wyglądają zbyt bogato i zapuszczonych, powiedzmy, nie wiem, nie przychodzi mi teraz do głowy żadna konkretna nazwa. No, powiedzmy zapuszczeni gastronomicznie. <clears throat> No w każdym razie, no jest coś nowego, było coś nowego. Zobaczyliśmy, popatrzyliśmy, odplaszkowaliśmy i ja osobiście, jak nie będę zmuszony, to nie pojadę drugi raz. Jeżeli Ewka się uprze, żeby odnowić jakieś tam wspomnienia czy jakieś tam historie, no to będzie inna rozmowa wtedy, bo ja po prostu nie mam innego wyjścia. Ja jestem od tego, żeby realizować to, co ona sobie wymyśli. I jak ona sobie wymyśli, no to będzie zrealizowane, no nie ma siły. No i tak to chyba by wyglądało, bo no, wydaje mi się, że z grubsza opowiedziałem wszystko o naszej wycieczce, o naszym romantyzmie, który dla mnie bardziej przypominał reumatyzm, bo tak jak powiedziałem, każdy ma inne skojarzenia do jednego punktu widzenia. <clears throat> No dobra, jak mi się coś jeszcze przypomni z tą wycieczką, to jeszcze coś dogram. Ale na razie okej, chyba zakończę. No na razie.